Siemanko, siemanko, z tej strony Anastazja Roblox. Dzisiaj wam nagrałam e, takie, co sobie sama zrobiłam i specjalnie na ten odcinek zrobiłam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I ten, możemy przejść. Chciałam to jutro nagrać, ale za szybko pójdę jutro do szkoły, czyli na szóstą. I teraz mój brat tam układa coś. Czekajcie. A tutaj mamy opis, że common, uncommon, rare, ultra rare i legendarny. Mm, to już jest kaczka. Dobra, zostawiamy ją, ja ją nie widzę teraz. I gdzieś ją tam złuczę sobie. Albo zobaczmy ją. I za dwa, jeden. Nie pytajcie się, co tu jest, nie wiem. Jak? Mam legendarny. Nie będę tego zrobić, bo to jest takie piękne. Siemka. Okej, mamy już kaczkę. Trochę mi jest trudno, żeby trzymać jedną ręką. Okej. Taka <laughs> dziwna buźka, czekajcie, muszę znaleźć nożyczki. Okej, wróciłam. Y, czekajcie, bo mi jest serio tak trudno. Nie wiem, jak wam to ustawić. No nie, bo wasz mój kot. Czekajcie. Jak ja to samo otworzę. Kurczę, jakie to jest system. Dobra. Yy, możecie tego na razie nie widać. A, mogę to rozkleić. Dobra, jakie głupstwo. Ojeju. Dobra. I teraz... Come on! Czekajcie, muszę wam coś podstawić. Tylko... O. Niestety nie będziecie mnie widzieć. Okej. Tutaj mamy akcesoria. Ale widzę, że znowu mi spadł. To czekajcie. O. Może teraz mnie widzicie. I tutaj mamy pięć akcesorii. Zobaczmy, co tu jest. Nie patrzę tam, bo to jest sekretne. I... Ojeju, jakie to jest słodkie. Ojeju, patrzcie, <laughs> to jest... Co to jest? Jak to to zobaczyć? Gada, że to jest laptop. Ej, to jest laptop. Ojeju, jakie słodkie łóżka. Hmm, czy coś tu jeszcze jest, bo mi coś trochę tutaj coś nie wypadło. Czekajcie. O, mam spodenki, jeszcze tam są buciki. Ale ojej, nie mogę coś wyjąć.
Okej, mamy jeszcze takie dziwne <laughs> spodenki. Oni są buciki. Gdzie jest nasz kurczaczek? Tutaj jest. Nakładamy mu tą opaskę. Jak on dziwnie w tym wygląda. Fajnie, ale ja go tutaj ułożę. Okej, ta bluzka już na niego nie pasuje. Okej, spodenki, no dobra, można powiedzieć tak, bo ten kurczak jest trochę śliski. O nie, mi wszystko się rozpada. Czekajcie, bo ja mam mały problemik z tym. Okej. I tu. Nie, mi się znowu rusznęło, dobra. Ale fajny jest. Czyli mamy pierwszy. O. Teraz weźmy kolejny. Jak tam w ogóle będzie? Nie to. Dobra. Ciężko mam to pokazać. Czekajcie, coś jeszcze widzę. O. Mamy kolejne pięć akcesoriów. Okej. Mam nadzieję, że mi się nie włączy nic. Nie, tego już nie mogę otworzyć. Czekajcie, muszę użyć moich starych nożyczek. Mam nowe, ale mi się nie chce ich szukać. Jeszcze drugie jest. Co ja tu, tu jest? Stój mi. Kurczę. No, chyba nie jestem zadowolony z tego bałaganu. Dobra, nie patrzę. I przypominam wam, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Ojej, jakie to jest słodkie! Ojej, tak. <laughs> Dobra. Teraz musimy... A, żółwik! I tu jest tablet. Ale chyba tutaj nie ma więcej akcesoriów. Szkoda. Nie wiem, czy będą jeszcze. O, i są buciki i są dziwne spodnie. I z tyłu tak.
Okej. No to teraz sobie uwaga. Tutaj są spodenki trochę dziwne. O, gdzie są buciki? Ja już je prawie zgubiłam. Okej. Okej, mamy. Ojej, jaka słodka jest ta opaska, tylko coś na niego nie pasuje. Trochę dziwne. Okej. I mam tutaj tablet, który będzie z tej strony niestety. O, teraz mogę was wziąć. Tu, tu, tu. Okej, jest. Tablecik tutaj jest. Możecie sobie zobaczyć. O nie, już mi się spadło, ale dobra. Już wszystko wam pokazałam. I teraz kolejne. Czekaj, wkładam was. Nie, czekajcie, nie widzicie. O nie, ja już widzę przez kamerę, że tam coś jest. Ale to żółtego. Okej, coś za dużo wyjęłam. Mamy dwa, jedna piżamka tutaj i druga. I tutaj szlafrok. Tu. Szlafrok. Dobra. Możecie sobie popatrzeć. Oj, kurczaczek tu jest. Tak. Oznacza chyba kurczak czy jakoś tak. O nie, coś się stało. Ja. Patrzcie, coś tutaj dołożono, ale nie ma do tego kompletu. Czyli to jest dodatkowe. Szkoda, nie ma ciuchów. Mam coś do tego w szafloku. Miał. Trochę nie widać tego. A to jest to szaflok. Czekajcie, ja wam pokażę mojego kurczaczka czy w szlafroku. Tutaj szlafrok. A na koniec jest to. Okej, jest gotowe. Ładnie nawet wygląda. Taki na make-up. Tak można powiedzieć. Może za niedługo coś nagram. Ech, I mamy kolejne face mask. Okej, trochę dziwnie wyglądaje to wycięcie. Okej, to się trochę przyda na ten szlafrok, ale to chowam. Ja was teraz tak odwrócę. Tak będę miała trochę lepiej. Okej. Tu jest mas- tu. Takie wiecie, to jest do gładzenia czegoś. Tak się to robi. Tym. Ale to jest na kurczaczka. Jebać.
Okej. I coś jeszcze jest. Teraz muszę zobaczyć, bo nie wiem, czy tam coś jeszcze jest. Ja jednak nie patrzę. Okej, jest jakiś kremik. Nawilżający na pewno ręce. I tu jest B, czyli do tego, a tu jest cow. Cow oznacza krowa. Nie wiem, czy znacie angielski, ale ja tak. Bo bardzo lubię angielski i najbardziej go znam, ale nie dajcie mi takich, takich nieznających się. A co to jest? Ojej, to jest dziura. Dobrze, że nic mi nie wypadło. I teraz wam pokażę mój cały bałagan, który mam zrobiony na łóżku. A. Zrobiłam taki bałagan. Trochę niefajnie. A tutaj miałam podstawkę. Ojej, to dziesięć minut trwa. Hmm. Szkoda, że tak mało to trwa, ale to poszło szybko. I na pewno... Ej, czekajcie. Miałam coś pod łóżkiem. Mam nadzieję, że mama tego mi nie spaliła. Eee... O nie, nie gadaj, że tego nie ma. Bo tam był... O nie, jest. Tylko to jest tak daleko. Czekajcie, na chwilę was tutaj zostawię przy moim plecaku, ale na odwrót. Bo to miał być taki wyjątkowy. Tylko mam nadzieję, że to nie będzie pająka, bo ostatni raz znalazłem w pudle takiego dużego pająka. I mój brat go zabił. Ja nie lubię pająków. Nie wiem, ale jak będą komentarze, możecie napisać, czy lubicie pająki, czy tak średnio, czy nie lubicie ich, albo się ich boicie. Ja nie lubię ich, się boję. Nie wierzę, jakby ktoś lubi pająki. I jest. Niestety to jest od moich butów. Ale taki świąteczny. Bo się zaczynała zima. I tutaj jest mój kotek. Tak go zrobiłam teraz, jak byłam w domu, ale Jezu, jak ja zawsze nie mogę czegoś utrzymać. Tutaj jest jego domek. Ja w ogóle o nim zapomniałam. A tutaj macie małą żabkę. Ja bardzo lubię żaby. O, czekajcie, tylko moja ciocia nie lubi, bo się boi na trupuch. I taką korytarkę zrobiłam. I sobie tutaj leżę, ale widzę, że mi spadł. Niestety, o, nie, nie pokażę wam, jaki ja mam rozmiar. Ale możecie już sobie, mogliście sobie zobaczyć.
Eee, czy te oczy mogą kłamać? No właśnie. Czekajcie, jeszcze pójdę po taką kaczkę. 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 O nie, spadł mi. Czekajcie. Kaczka, gdzie ty jesteś? O, tu jest. Okej. I teraz byśmy mogli ocenić, jaki wam się podoba ta kaczka, którą dzisiaj miałam, czy ten kotek. No niestety zrobiłam kota, bo bardzo lubię. Ale następnym razem chyba zrobię żabkę. Nie, żabkę nie, na pewno coś innego. Możecie też w komentarzach, jak będą, znowu to mówię, to możecie napisać, jakie jest wasze ulubione zwierzę, albo na TikToku to zrobię. Na razie te wszystkie rzeczy z tym związane ja sobie tutaj schowam, bo nie chcę, żeby mama mi je wyrzuciła. Przez co skojarzy się, że to jest do wyrzucenia. Tak zawsze jest. Dobra. Mm. Muszę to wszystko wziąć, najlepiej zrobić cięcie. Okej, skończyłam. Łóżko jest czyste.
Ty patrz! Jaki fajny mechanizm, zobacz.
Czekajcie, ja wam tego nie pokażę. Ojeju, fajne. I znowu mam bałagan. Zostawcie subskrypcję i lajka. Ej, co się stało z tym kotem? Ale on żyje? Czekajcie, bo on jest cały w tych ubraniach i rzeczach. Mm. Chciałabym zobaczyć, czy na jakieś te ciuchy mogą go pasować. O Jezu, nie, one są za grube, a on jest chudszy. Pamiętam, że miałam jego piżamę, ale chyba zgubiłam. No, trudno, da się gubić w tym domu. Tym całym. A mieszkam w bloku. Okej. Hmm. Jak teraz jest nowy rok. Listę życzę wam takich trochę marzeń po tym Sylwestrze, dużo zdrowia i tam innych. Nie wiem, czy widzieliście już mój nowy filmik. To jest TikTok z tymi markerami. Hmm, kolejny TikTok chyba też jakiś nagram, ale to chyba już jutro, bo jutro będzie mój specjalny dzień. No to ja już muszę się z wami żegnać. Mm. Niestety mój budzik dzwonił. A, jeszcze mam kołdrę. No ja kocham kotki.
Ja już coś z tego tam namalowałam, zrobiłam to na TikToku. I takie coś. E, ni- niestety trochę użyłam swoich rzeczy, ale ten kremowy mam stąd. Czekajcie. O kurczę, to jest Baby Yellow. O, tutaj mam. To jest wszystko po angielsku niestety, ale ja rozumiem angielski. Najbardziej mi się podoba ten kolor, ten zielony i ten niebieski, ten baby yellow i skin color, czyli kolor, yy, kolor skóry. Tylko to jest na odwrót. Dobra, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że dobrze teraz będziemy się czuć w tym nowym roku. Szkoda, że musieliśmy się pożegnać z starym rokiem. I też, no, w sumie trochę święta, ale są nudne trochę już teraz. Dobra, ja już się z wami żegnam, no to cześć!